Mała! Mała to tylko przebranie. Siemka, ja jestem Jurgen Klopp, znany również jako PZ i witam was w kolejnym odcinku serii Koku! Czyli komentarze, od których łysieję 10 dni. Tyle musieliście czekać na kolejny odcinek waszej ulubionej serii. Nie w internecie, no nie będę aż taki nieskromny. Powiedzmy, że na tym kanale. Ściana za moimi plecami i w ogóle ta cała sceneria się już powoli zapełnia. Powiedziałbym nawet, że mało miejsc zostało na dodatkowe kartki. Nie wiem w sumie, co mógłbym napisać na tych kartkach. Wszystko, co macie wiedzieć, to wiecie, a w zasadzie nawet się nie stosujecie do tych rzeczy, bo niektórzy i tak piszą koku przez U zamknięte, tam nie ma U zamkniętego, nie ma żadnego U. Powiesiłem tutaj jeszcze jedną antyramę, która w sumie jest schowana, ale ważne, że ja ją widzę. Bardzo dziękuję tradycyjnie za wszystkie pytania. Oczywiście wszystkie przeczytałem. Naprawdę się cieszę, że cały czas aktywność w sekcji komentarzy i nie tylko, bo też poprzez oceny, które widzę, jest duża. Naprawdę serdeczne dzięki. Mam dzisiaj dla Was kolejną świeżą niczym bułki z piekarni dawkę pytań, ale zanim to, mam coś dla Was jeszcze. I to nie jest wszystko. To będzie za darmo. Tak, w zasadzie za darmo. Nic nie musicie robić. 46 zł. 46 zł. To jest równowartość 10 euro. Mało tego, wyobraźcie sobie, że możecie pomnożyć tę kwotę razy 2. To nie musi być tylko marzenie. To może być rzeczywistość. Jeśli weźmiecie udział w giveawayu, już kończącym się powoli giveawayu, do którego link znajdziecie w opisie, macie szansę na wygranie 46 zł, czyli 10 euro. Oczywiście kurs się zmienia. Do wygrania są dwie karty podarunkowe, każda o wartości 10 euro, do wykorzystania na Enebie. Co to jest kurwa Eneba? Już spieszę z wytłumaczeniem. Eneba.com to nowy rynek gier oferujący ponad 10 tysięcy produktów cyfrowych z nieustannie rozwijającą się biblioteką gier. Eneba przyniesie Wam najtańszą ofertę na rynku dotyczącą dowolnej gry, nowej lub starszej, a także różnego rodzaju doładowania i subskrypcje, czy to do PlayStation, Xboxa czy Nintendo. Dzięki usłudze Trustpilot możecie mieć pewność, że otrzymacie swoją grę szybko i bezproblemowo, ale w razie wątpliwości możecie skontaktować się z całodobowym supportem. Dodatkowo z kodem Adacho3 otrzymacie 3% zniżki na każdy zakup, a na stronie znajdziecie również gry i DLC do Dragon Ballowych gier takich jak FighterZ, Xenoverse czy Kakarot. Zapraszam Was bardzo serdecznie, pamiętajcie o kodzie zniżkowym i wracamy do filmu. Żeby wziąć udział w giveawayu, musicie się tylko zarejestrować, możecie wybrać dowolną ilość wejść, link znajdziecie w opisie, nie musicie śpiewać, nie musicie tańczyć, nie musicie pokazywać dupy ani sutków. Wszystko. Koci przerywnik. Skoro już wszystko wiecie, to możemy przejść do odcinka, tak? Mechanik TF2. Adacho, czy gdyby Goku użył 20-krotnego Kaiokena w Super Saiyanie, to byłby silniejszy niż w Super Saiyanie 3? Nie wiem, czy jesteś z matematyką na bakier, ale jeśli znamy przeliczniki, to mógłbyś sam odpowiedzieć na to pytanie. Super Saiyan mnoży siłę razy 50, także jeśli pomnożyć siłę razy 50 Jeśli Super Saiyan mnoży moc razy 50, to dwudziestokrotny Kaioken podniósłby ten mnożnik do 1000, prawda? Jeśli Super Saiyan 3 mnoży siłę razy 400, no to tak, dwudziestokrotny Kaioken w Super Saiyanie byłby 2,5 raza silniejszy niż Super Saiyan 3. Także odpowiedź na pytanie tak, ale gdybyśmy na przykład wzięli ośmiokrotnego Kaiokena, żart, że w zasadzie nigdy takiego nie było, konkretnie ośmiokrotnego Kaiokena, chociaż nie, jakby się przyczepić, to Goku w pewnym momencie użył ośmiokrotnego Kaiokena. W walce z Hitem, kiedy nakładał Kaiokena na Super Saiyan Blue, przed tym jak doszedł do dziesięciokrotnego Kaiokena, to Hit wymieniał po kolei liczby i chyba powiedział 3, 4, to znaczy, że Goku jakby co krok przeskakiwał te kolejne poziomy, czyli przez ułamek sekundy raczej był w ośmiokrotnym Kaiokenie. Także taka myśl mnie naszła. Oczywiście Kaioken nakłada duże obciążenie na ciało, w sumie Super Saiyan 3 też szybko zużywa energię, ale nie nakłada takiego obciążenia na ciało, mi się wydaje, tylko po prostu szybko zużywa ki, także Pussies everywhere. Lindrox. Jak ci się podobała saga Great Saiyamana, licząc filery na tle innych sag? Bo to chyba jedyna saga w Dragon Ballu Z, w której nie było w sumie villaina, ale mi przynajmniej świetnie się oglądało historię Gohana z Videl, gdy na przykład uczyli jej używania ki. Fajnie też wprowadzono wtedy Gotena. Ogólnie przyjemna przerwa między Cellem a Buu. Wiecie, ta saga najbardziej mnie irytowała jedną rzeczą. Nie lubię takich sytuacji i to nie tylko w Dragon Ballu, ale generalnie w jakichś tam produkcjach kinowych, serialach, anime, filmach, kiedy wiem, że dana postać jest silna i wiem, że miałaby wszystkich na strzała, albo że na przykład jest mądrzejsza od reszty, jakoś bardziej sprawna od reszty, ale na siłę musi pokazywać, że nie jest. I wtedy jacyś frajerzy, na przykład ten blondas właśnie z klasy Gohana, myśli sobie, ale jesteś frajerem, jestem od ciebie silniejszy, lepiej gram w baseball, mam lepszy wynik ze sprawdzianu z przyrki. A tak naprawdę Gohan się musiał powstrzymywać. I to mnie strasznie irytuje. Ta satysfakcja, którą miał ten blondas i ci frajerzy, którzy myślą, że są lepsi od, powiedzmy, naszego protagonisty, który tak naprawdę ukrywa swoją prawdziwą moc i swoje umiejętności. To jest coś, co mnie bardzo irytuje. Ta saga była fajna ze względu na to, że było takie slice of life. Mieliśmy faktycznie sceny z prawdziwego życia, sceny z Gohanem w szkole, ale jakby to, że Gohan musiał ukrywać swoją prawdziwą tożsamość, to trochę mnie irytowało i nie powiedziałbym, że jest to moja ulubiona saga albo jedna w ogóle z najlepszych, które widziałem w Dragon Ballu Z. Poza tym nie jestem fanem samego Great Saiyamana. Jest to taki, powiedzmy, troszeczkę dla mnie humor skierowany w młodszą widownię. Blitzy77, pytanie do Koku. Jak myślisz, co jest powodem petryfikacji wszystkich ludzi w Doktoru Kamieniu? Nie wiem, w jakim momencie jest teraz manga. Być może to już się wyjaśniło. Nie wiem, obejrzałem tylko 2 sezony anime. Jeśli ktoś tu jest, kto wie, jeśli faktycznie już ta informacja, powiedzmy, się ukazała oficjalnie, to niech mi nie spoileruje, bo zbanuję, kurwa mać. Ale jakbym miał strzelać, to mam wrażenie, że powodem petryfikacji było coś związanego z destruktywnym działaniem ludzkości na naturę. Na przykład ludzkość rozwinęła się tak bardzo, że emisja gazów cieplarnianych, które produkowały fabryki, albo jakieś inne, powiedzmy, powiększanie dziury ozonowej, albo coś tam, jakaś ingerencja w skałę macierzystą sprawiło, że Ziemia nie wytrzymała i Spluchę zrzuciła na całą swoją planetę. Mówię, ja już nie pozwolę, kurwa, żeby mnie tak traktowało to gówniane społeczeństwo, powiedziała Ziemia i wszystkich zamieniła w kamień. To by było dobre, że ludzie sami na siebie sprowadzili tę katastrofę, prawda? Geres Essen. Pytanie do Koku. Dżem z keczupem? Jeśli kiedykolwiek ośmieliłeś się połączyć te dwie rzeczy w jednym posiłku, dżem i ketchup, to wiedz, że Belzebub poprosił w piekle Adolfa i Józefa, żeby się przesunęli i zrobili ci dodatkowe miejsce w kotle. Tylko ci mówię. Czy podczas gry na flecie nosem zostawiłeś w nim kiedyś glut? Nie! Nie wkładam go tak głęboko. Wkładam tylko końcówkę, bo to wystarczy. Nie muszę wkładać go tak głęboko, żeby osiągnąć zamierzony skutek. Pepe z Azbestu. Pytanie do Koku. Jaki film ze Spider-Manem jest twoim ulubionym? Żaden. Naprawdę, żaden. Bo jedyny superbohater, którego lubię, to Batman. I to ten z Nolanowskiej trylogii. Naprawdę jest to superbohater, który ma fajną przeszłość. Jest to superbohater, który, nie wiem, nie strzela, nie jest mutantem, nie strzela laserami z oczu, ani żadnymi pajęczynami z dupy, tylko po prostu robi dobrze i jest ciekawy. No i generalnie dobrze robią chłopaki, robią dobrze, jest wszystko git, leci dobry przekaz, pozdrawiam chłopaków. Jest wszystko git. Clash Shadow. Pytanie do Koku. Czy Bóg Destrukcji mógłby zrobić fuzję z Kaioshinem i czy w takim przypadku jest on nieśmiertelny? Od razu zacznijmy od tego, że jest to po pierwsze ciekawe pytanie, a po drugie fuzja, której przynajmniej jedną składową jest Kaioshin, jest permanentna, czyli taka fuzja Boga, dajmy na to, weźmy pod uwagę na przykład Beerusa i Shina. Gdyby oni zrobili fuzję za pomocą Potar, to ta fuzja byłaby permanentna ze względu na to, że Shin jest Kaioshinem. Okej. Czyli w takim wypadku, bo ja zakładam, że jest to możliwe, nie widzę powodu, dla którego ta fuzja nie miałaby być możliwa. W takim wypadku jakby ich lifelink, czyli to, że jak Beerus zginie, to Shin ginie i na odwrót, jakby zostałby połączony w jedną osobę, czyli ten lifelink jakby już nie był istotny, bo i tak są jedną osobą, więc jak zginął, to zginął. Ale jakby tak się stało, to musieliby jakby pełnić chyba jedną rolę, nie mogliby pełnić dwóch ról naraz. Ktoś, kto byłby fuzją Hakaishina i Kaioshina, nie mógłby pełnić roli boga zniszczenia, a potem tworzyć planety, nie? No bo może czasowo by się wyrobił, ale no wydaje mi się, że w tym momencie musieliby zadecydować, czy chcą być Kaioshinem, czy Hakaishinem, chyba że na przykład fuzja by wyglądała tak, że któryś z tej dwójki by przejął rolę w tej fuzji na przykład, nie? Wiemy, że w Kefli bardziej dominująca jest Kalifla, więc jakby gdyby na przykład Beerus jako strona dominująca chciała zostać Hakaishinem i ta fuzja stałaby się Hakaishinem, to trzeba byłoby kogoś nowego mianować na Kaioshina. I z tym nowym Kaioshinem by był lifelink nowy, nie? Więc wydaje mi się, że czy byłby nieśmiertelny? Dlaczego miałby być nieśmiertelny? Nie widzę powodu, dla którego miałby być nieśmiertelny, ale no ciekawe by to wyglądało. Myślę, że jest to możliwe, ale Lepiej takich rzeczy nie robić, bo potem Zenot się dowie chyba. Karol Pyszczek, siemka Adacho, mam zagadkę dla ciebie. Kiedyś jeszcze przed turniejem mocy Zeno wymazał kilka wszechświatów. Moje pytanie brzmi, co się stało z aniołami z tamtych wszechświatów? Jak wiadomo, są one niewymazywalne. Nie no, są wymazywalne, tylko po prostu jakby nie są powiązane tak w 100% z danym wszechświatem, nie? Chyba że naruszą zasady anielskiej neutralności. A, no. Czy mogą one odegrać w przyszłości rolę podobną do Merusa? PS. Dzięki za umieszczenie mojego pytania w poprzednim odcinku. Dziana, nie ma problemu, Karol. Mogę umieszczać pytanie tej samej osoby co odcinek, o ile będzie ono ciekawe. Co się stało z aniołami z tamtych wszechświatów? Chyba nie wiem, może siedzą w tym kąciku muzycznym w Familiadzie. Jak wiecie, w finale idą dwie osoby, jedna odpowiada, druga idzie do kącika muzycznego. Nikt nigdy nie widział tego kącika muzycznego. Nawet osoby, które tam były, twierdzą, że mają lukę w pamięci. Nie pamiętają tych 10 minut, jak się tam znajdowały. Także myślę, że to jest jakiś inny wymiar i nie zdziwiłbym się, gdyby anioły po prostu tam siedziały. Wyobrażacie sobie na przykład taką sytuację, że jest to inny wymiar działający podobnie jak czarna dziura. Wiecie, jak się jest przy czarnej dziurze, teoretycznie no nie jest to możliwe, bo ciało po prostu ludzkie by tego nie wytrzymało, ale im bliżej jesteśmy czarnej dziury, im bliżej się zbliżamy do prędkości światła, tym bardziej zagina się działanie czasu. Nie jestem fizykiem, ale akurat to wiem i mam nadzieję, że powiem to bez błędu, że im bliżej jesteśmy prędkości światła, tym jakby dla nas czas płynie normalnie, ale dla osób powiedzmy, które obserwują i są jakby nie są w prędkości światła, to dla nich mija dużo lat. Na przykład dla nas minie sekunda, a dla nich mija rok, prawda? Więc może oni po prostu, te anioły są w takim wymiarze, gdzie myślą sobie, a mój wszechświat został zniszczony, poczekam aż powstanie inny. Idą do kącika muzycznego, mija 10 minut, a w normalnym świecie minęło 100 milionów lat. I Zeno mówi, dobra, minęło 100 milionów lat, stworzyłem nowy wszechświat, który potrzebuje anioła, wracasz. Wszystko jest możliwe, tylko parasola w dupie nie można otworzyć. Chociaż... Daniel Kobenza, siemanko Adacho, pytanie do Koku, jak myślisz, czy temat obrońcy... Czy temat obrońcy reprezentacji San Marino Broliego doczeka się swojej szansy w mandze, czy po prostu oleją temat i zostaną nam tylko filmy z jego udziałem? Ja bym chciał tylko wspomnieć jako ekspert piłkarski Jurgen Klopp, były trener Borussii Dortmund, obecnie trener Liverpoolu, że... Ja dalej trenuję Liverpool? No, kurwa, i to już od 2015, ale czas mija. Eliminacje do wielkich imprez, takich jak Mistrzostwa Europy czy Mistrzostwa Świata, są filerami, więc tak naprawdę Broly, obrońca reprezentacji San Marino, który nigdy się na dużą imprezę nie zakwalifikował, jest postacią niekanoniczną, bo występuje tylko w filerach. Gdyby reprezentacja San Marino zakwalifikowała się do kanonicznego turnieju, z tym wydarzeniem Broly zostałby kanonem. Tak czy inaczej zostają tylko raczej filery, odcinki filerowe. Przykro mi, no, można postawić fanów Broliego obok fanów Coolera czy Janemby. Trudno, nie jesteście sami. Łukasz Kendra, dobry wieczór. Tak w trakcie słuchania tych wszystkich historii o androidach przyszło mi takie pytanie do Koku. Czy androidy potrzebują tlenu do funkcjonowania? Jak ci się wydaje? Jak byś obstawił u Bookmachera i ile? Obstawiłbym 1000 pieniędzy, Na tak, że potrzebują tlenu do oddychania. Wiemy, że androidy mają ludzkie cechy i to mają bardzo dużo ludzkich cech. Znalazłem taką informację, którą powiedział Toriyama w pewnym wywiadzie, że androidy oczywiście mogą stać się silniejsze poprzez trening. Mieliśmy tego przykład w Dragon Ballu Super, ale nie muszą jeść. Muszą tylko pić, żeby nawadniać swoje komórki, które z czasem ulegają, powiedzmy, zniszczeniu, postarzaniu, prawda? Przez to androidy też się starzeją. Więc jeśli androidy tak naprawdę mają ludzkie komórki, które się starzeją, no to muszą też jakby dostarczać do nich tlen, prawda? Więc jeśli mają też płuca, no to muszą oddychać. Stawiam, że tak i stawiam okrągłego patola na to, że tak. Kself. Dobrze czytam nick? Pytanie do Goku. Czy o Zenku... O Zenku? O Zenku? Co to za nazwa? To japońska nazwa na Zenkai Boost? Działa na Saiyanów hybrydowych. O Zenku, to jak o Jesku prawie. Działa. Gohan w Nameksadze przeżył Zenkai Boost, ale oczywiście wiemy, że Zenkai Boost im dalej w las, tym ma mniejszy skutek. Zwłaszcza biorąc pod uwagę, że poziomy mocy po sadze Namek to już tak nie za bardzo. Ale użytkowników Zenkai Boosta było więcej. Nie byli to tylko pełnokrwiści Saiyanie. Tak jak powiedziałem, Gohan przeżył na Namek Zenkai Boosta. Cell przeżył również Zenkai Boosta po tym, jak się wysadził i odnośnie tego też mówiłem w poprzednim odcinku, że dlaczego Android 17 nie został wskrzeszony, zaraz się do tego odniosę, bo dużo osób mi pisało właśnie taką wiadomość odnośnie tego mojego komentarza. Cell przeżył Zenkai Boosta, Goku Black przeżywał Zenkai Boosta, mimo że nie był pełnokrwistym Saiyanem, prawda? Miał ciało pełnokrwistego Saiyanina, ale serce i duszę miał Kaioshina. Także tak. Działa. Czy Goku Black mógłby połączyć Kaiokena ze swoim Super Saiyanem Rose? Zwykły Goku połączył Super Saiyana Blue z Kaiokenem, prawda? Więc Super Saiyan Rose, który jest Super Saiyanem Blue, tylko że dla Kaioshina, mógłby zostać połączony z Kaiokenem, tylko nie wydaje mi się, żeby konkretnie Goku Black potrafił to zrobić, bo Goku Black nie korzystał nigdy z Kaiokena i po prostu musiałby się tego nauczyć, ale jak wiemy, nie żyje. Rafero Forever, pytanie do Goku, to ja mam inne pytanie. Dlaczego życzenie wskrzeszenia wszystkich ofiar Cella nie wskrzesiło Kaio? Odpowiadałem już na to pytanie w Kokle, to nie jest inne pytanie, ale widzę, że 19 osób, w sumie z tobą 20, nie wiem, nie oglądało. Nie rozliczam z tego, nie trzeba oglądać wszystkich moich filmów, ale powtórzę jeszcze raz, bo chyba nie było mnie słychać. Dawno nie mówiłem tego żartu. Kiedy drużyna Z chciała wskrzesić wszystkie ofiary Cella i chciała też wskrzesić Goku, Goku powiedział: nie, ja nie chcę, bo to już tyle razy mnie wskrzeszaliście, zawsze jak coś się złego na ziemi dzieje, to przez to, że ja tu jestem. Także ja już się usunę na drugi plan. Powiedział dodatkowo Goku, że może w zaświatach zachować swoje ciało, które nie będzie się starzeć, więc będzie mógł trenować i Kaio zdecydował, że dotrzyma mu towarzystwa. Tyle. Kaio nie chciał też być wskrzeszony. Kaio zdecydował, że będzie martwy. A, E, I, O, U. Pytanie do Goku. Na początku Dragon Ball Z, jak Raditz przylatuje na Ziemię, to jest zdziwiony, że ludzie żyją. Z tego, co mówi, to Kakarotto został wysłany na Ziemię w celu jej podbicia. W Dragon Ball Super Broly, który jest kanonem, pokazane jest, że to Bardock wysłał Kakarotto na naszą planetę, bo twierdził, że ludzie są słabi i że sobie tam poradzi. Stąd moje pytanie. Jest to przeoczenie? Która wersja jest według Ciebie bardziej kanoniczna?
Bo z tego co pamiętam, to Raditz przybył na Ziemię zobaczyć, czy została już podbita. A może ja coś pogmatwałem i jest to inaczej wyjaśnione. Pozdrawiam. Tak naprawdę nigdy nie zostało to powiedziane, która wersja jest prawdziwa. Ja myślę, że obie są prawdziwe. Moja teoria wygląda tak. Bardock wysłał zginę Goku na Ziemię, tak jak widzieliśmy to w Dragon Ball Super Broly i jest to wersja prawdziwa, tak było. Ale Raditz mógł myśleć, że Goku został wysłany na planetę, a tak naprawdę tak nie było. To znaczy, że Bardock mógł na przykład mu sprzedać fałszywe info. Ostatnio mówiłem o tym na filmie, że te dwie teorie, te dwie historie tak naprawdę się nie wykluczają. Bardock mógł po prostu skłamać, bo gdyby na przykład, wiecie, powiedział Raditzowi prawdę, mimo tego, że wysłanie Goku na planetę Ziemia, żeby go ocalić, było tajemnicą, bo jakby Frieza się o tym dowiedział, że ktoś tam został wysłany, no to byłby zły na Bardocka, prawda? A jakby ta informacja się rozpierzchła, nikt o tym nie wiedział, więc Gine i Bardock prawdopodobnie postanowili zachować tę informację w sekrecie i oficjalna informacja, która została przekazana przez Bardocka i Ginę do, powiedzmy, i Raditza, i swoich sajańskich kolegów, to to, że wysłaliśmy naszego syna na inną planetę. No bo mogli się zastanawiać sąsiedzi, a czemu sąsiada dziecka nie ma? Ukradli? A Bardock mówi, nie, wysłaliśmy tam na planetę Ziemia, żeby podbił. A mały Raditz sprzed domu podsłuchuje, wow! Proste! Proste, proste, proste. Pozdrawiam. Sfirus 213. Pytanie do Koku. Dlaczego Shin i ten dziadek z miecza tak trzęsą portkami przed Bogiem Zniszczenia, skoro Whis się wypaplał, że skoro Kaioshin umrze, to Bóg Zniszczenia także? A w anime jest to tak pokazane, jakby Beerus traktował innych bogów z góry i pogardą, skoro jadą na jednym wózku. No wiecie, może im spuścić w pierdol i nie zabić, prawda? Jakby ich życie to nie jest jak laleczka voodoo, że jak Beerusa coś zaboli, to i Shina coś zaboli. Po prostu jak umrze jeden, to umrze drugi. Ale bólu nie odczuwają, więc Beerus, który jest znacznie silniejszy od Kaioshina, może po prostu go uderzyć. A jest silny, więc by zabolało. Albo boją się też tego, że Beerus zacznie niszczyć planety, które oni tworzą i podtrzymują przy życiu i pielęgnują, prawda? Więc jakby Beerus ma dużą moc destruktywną i nie chodzi koniecznie, że oni się boją, że ich zabije. No bo byłby głupi, gdyby zabił, prawda? Ale może na przykład, nie wiem, włożyć mokry palec do ucha. Tego się boją. Oskar L. Szanuję do nawiązania do Killera, a skoro już o Killerze mowa, to pytanie do Koku. Ulubiony polski film. Moim ulubionym filmem, który w sumie jest częściowo polski, bo to nie jest w 100% polski. Polski jest w jakimś tam procencie, ale Pianista to jeden z moich ulubionych filmów, a jeśli brać pod uwagę taki stricte polski film, który jest, w którym nie było żadnych zagranicznych autorów, aktorów pierwszoplanowych i tak dalej, no to myślę, że powiedziałbym też, że Killer albo powiedzmy dwie części Killera, jeśli brać je jako całość, ewentualnie Jak rozpętałem drugą wojnę światową. Stary film z fajnym humorem i naprawdę lubię go oglądać, oglądałem go kilka razy, także te dwa filmy, a jeśli nie brać pod uwagę w 100% polskich filmów, to Pianista. Skunson, pytanie do Koku, może pytanie padło, może nie. Myślisz, że manga po sadze Granoli będzie prowadzona po Granoli, Czy będzie jakiś przeskok do momentu za filmem Super Hero? Tak naprawdę nie wiemy, w którym momencie saga Granoli się skończy. Saga Moro miała 25 rozdziałów. Póki co saga Granoli trwa przez 10 rozdziałów, 11 w sumie, biorąc pod uwagę te dwa graniczne. Więc wydaje mi się, że saga Granoli będzie trwała jeszcze przynajmniej 10, powiedzmy nawet 12 rozdziałów. To znaczy, że mogłaby się skończyć pod koniec 2022 roku i wydaje mi się, że w najgorszym wypadku zobaczymy nową kinówkę pod koniec tego roku, czyli w momencie, w którym saga Granoli się będzie albo kończyć, albo się dopiero co zakończy. Także nie wiemy, w którym momencie ta saga Granoli się skończy jakby w uniwersum Dragon Balla. Póki co trwa przez kilka dobrych miesięcy, może około roku, do około roku, a Dragon Ball Super Super Hero będzie się działo po sadze Granoli, więc myślę, że mogłaby być taka sytuacja, która w mandze wspomniałaby o kinówce tak samo jak było wspomniane o Brolim. W ten sposób kinówka zostałaby jakby wspomniana w mandze jako kanon, ale nie musielibyśmy jej oglądać drugi raz w mandze. Także tak mi się wydaje, że tak będzie. Mam wrażenie, że kolejna saga w mandze będzie się działa po kinówce Super Hero, czyli będziemy mieli Granolę w mandze, wspominkę o Super Hero i następna saga będzie się działa później. Być może właśnie, no najprawdopodobniej to będzie się działo już na turnieju 28 Tenkaichi Budokai, bo w zasadzie między kinówką a turniejem będzie dosłownie kilka tygodni, mam wrażenie. Będzie to dosłownie tak blisko siebie, więc dziwnie byłoby upchać coś jeszcze przed 28 Tenkaichi Budokai, także mam wrażenie, że kolejna saga w mandze będzie już tyczyła się właśnie tego turnieju z Ubem. I właśnie, odnośnie tego, że Cell wchłonął i wybuchł na planecie Kaio, ale tam nie umarł i Gohan zabił go na ziemię, dlatego Cell został, dlatego 17 został wskrzeszony na ziemi. Mogło tak być, mogło tak być, ale w sumie dziwne jest to, że 17 w takim razie przeżył autodestrukcję Cella i był w komórkach Cella. No mógł być, wiecie, zredukowany do poziomu komórkowego, dlatego przeżył razem z rdzeniem, prawda? Ale jakby jego... No to musiał być bardzo malutki w takim razie. Ostatnio zadawałem wam pytanie na samym początku, ale potem żałowałem, bo pisaliście mi same odpowiedzi na te pytanie, a nie zadawaliście komentarzy do Koku, także dzisiaj pytanie tylko dla tych, którzy dotrwali do samego końca, dla najwierniejszych widzów. Jaka jest jedna rzecz, która was najbardziej denerwuje w Dragon Ballu? Ostatnio dostałem takie pytanie, ale w sumie pomyślałem, że jest to fajne pytanie dla was. Jaka jest rzecz, która was najbardziej denerwuje w Dragon Ballu? W całej serii, w sensie we wszystkich seriach albo generalnie w całej tej historii. To by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Nie zapomnijcie o giveawayu, którego dni już zostały policzone. Zostawcie lajka, jeśli film wam się podobał. Życzę wam miłego dnia i widzimy się niebawem. Uważajcie na wiatry, zamykajcie okna, zbierzcie pranie z balkonu i pijcie wodę, bo nigdy nie wiecie, kiedy pompy zostaną wyłączone. Trzymajcie się, na razie, cześć. Dziana, Jurgen Klopp, out. Mała!